Dzień dobry Państwu. Nazywam się Agnieszka Myszka, jestem dziekanem Kolegium Nauk Humanistycznych na Uniwersytecie Rzeszowskim i jednocześnie od wielu lat pełnię funkcję kierownika podyplomowych studiów logopedii. W związku z tym, że w Instytucie Polonistyki i Dziennikarstwa uruchamiamy nowy kierunek logopedia z nauczaniem języka polskiego jako obcego, poproszono mnie o odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania. Pierwsze pytanie. Do czego przygotowują studia na kierunku logopedia z nauczaniem języka polskiego jako obcego? Ten nasz nowy kierunek wpisuje się w zapotrzebowania współczesnego rynku pracy. Z jednej strony bardzo wzrasta liczba osób, które potrzebują pomocy logopedycznej, wzrasta liczba dzieci z wadami wymowy, dzieci, które mają niedokończony rozwój mowy, osób dorosłych, które chcą udoskonalić swoją wymowę. Z drugiej strony nasze przygraniczne położenie powoduje, że coraz częściej do szkół trafiają dzieci mówiące po polsku słabo albo nie mówiące po polsku wcale. Nowy kierunek przygotowuje wyspecjalizowane kadry, które dadzą sobie radę z tymi wszystkimi problemami. Przygotowuje nauczycieli logopedów, logopedów, którzy będą mogli prowadzić terapię w gabinetach logopedycznych i nauczycieli, którzy będą uczyć języka polskiego jako obcego. Wydaje nam się, że jest to atrakcyjna propozycja dla maturzystów, dla osób, które chcą poszerzyć swoje dotychczasowe kompetencje. Przechodzimy do kolejnego pytania. Czy studia licencjackie z logopedii na Uniwersytecie Rzeszowskim to jedyne takie studia na Podkarpaciu? Tak, to jedyne tego rodzaju studia na Podkarpaciu. Faktycznie logopedzi kształcą się na studiach podyplomowych i u nas na uniwersytecie już od lat, i w innych miejscowościach Rzeszowszczyzny. Natomiast jeśli chodzi o ofertę skierowaną do maturzystów, to jedyna taka propozycja. Co więcej, nasze studia są unikatowe w skali kraju, jeśli chodzi o połączenie logopedii z nauczaniem języka polskiego jako obcego. Ten kierunek jest prowadzony na dwóch, trzech uczelniach w całej Polsce, najbliżej w Opolu. W związku z tym mamy możliwość kształcenia osób, które mieszkają u nas, które nie chcą daleko wyjeżdżać z domu, które chcą studiować w swoich rodzinnych stronach. Te osoby mają możliwość podnoszenia swoich kompetencji właśnie w ramach wspomnianych dwóch specjalności: logopedii i nauczania języka polskiego jako obcego. Kolejne pytanie. Dlaczego warto wybrać studia logopedyczne właśnie na Uniwersytecie Rzeszowskim? Ciekawe pytanie. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy w tym najlepsi. Znamy się na tym, co robimy. Od wielu, wielu lat kształcimy obcokrajowców, uczymy ich, jak mówić po polsku, uczymy ich polskiej kultury, polskich tradycji. Instytut Polonistyki i Dziennikarstwa to jeden z pierwszych instytutów, jaki istniał na uniwersytecie. Ma ponad pięćdziesięcioletnią tradycję i niemal od początku kształcił obcokrajowców, uczył, jak mówić po polsku. Od wielu, wielu lat działa u nas studium polonijne, w którym uczymy, jak uczyć języka polskiego. Od trzynastu lat prowadzimy podyplomowe studia logopedii. Mamy mnóstwo działań, które towarzyszą samemu studiowaniu. Mamy bardzo dobrze rozbudowaną infrastrukturę dydaktyczną. W uczelni posiadamy własny gabinet logopedyczny, w którym jest prowadzona terapia dzieci. Mamy biblioteczkę logopedów.
Bibliotekę oczywiście oprócz biblioteki uniwersyteckiej, biblioteczkę, z której mogą korzystać wyłącznie nasi studenci. Mamy mnóstwo wydarzeń, które towarzyszą logopedii, które towarzyszą nauczaniu języka polskiego jako obcego. Konferencje, festiwale polonijne. No i mamy wspaniałą atmosferę. Przejdźmy do kolejnego pytania. Jaki jest program studiów na kierunku logopedia z nauczaniem języka polskiego jako obcego? Program studiów został dostosowany do standardów kształcenia nauczycieli. Standardy zakładają, że nauczyciel zdobywa pełne uprawnienia dopiero w cyklu pięcioletnim, a zatem program studiów licencjackich, tych, które Państwu w tym momencie proponujemy, obejmuje tylko część treści przewidzianych w standardzie. Obejmuje całe przygotowanie metodyczno-pedagogiczne, ale też obejmuje przygotowanie merytoryczne z zakresu logopedii i z zakresu nauczania języka polskiego jako obcego. Nasz student nauczy się podstaw anatomii, nauczy się, jak jest zbudowany aparat artykulacyjny człowieka, nauczy się, jak wypowiadać głoski polskie, zdobędzie podstawy wiedzy o systemie językowym polszczyzny, podstawy wiedzy na temat kultury polskiej, nauczy się, jak pracować z osobami ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, będzie miał szerokie kompetencje w zakresie i diagnozowania, i prowadzenia terapii logopedycznej z dziećmi, ale także z dorosłymi. Program jest urozmaicony, obejmuje również zajęcia dodatkowe do wyboru. Szeroki blok przedmiotów do wyboru pozwala studentowi realizować własne zainteresowania i dobierać treści, które są jemu szczególnie bliskie i potrzebne. Oczywiście program studiów obejmuje też typowe zajęcia, które są obecne w programach wszystkich kierunków. To są zajęcia z zakresu lektoratu języka obcego, to są zajęcia ogólnouniwersyteckie, ogólnorozwojowe, zajęcia z filozofii. Niemniej jednak trzon kształcenia stanowią przedmioty przygotowujące do wykonywania zawodu logopedy i zawodu nauczyciela języka polskiego jako obcego. Następne pytanie. Jak dużo czasu poświęca się w toku studiów na zajęcia praktyczne i jakie warunki do prowadzenia terapii zapewnia uczelnia? Bardzo ważne pytanie, dlatego że konstruując program kładliśmy duży nacisk na kształcenie umiejętności praktycznych. Chcieliśmy, żeby nasz absolwent był wykwalifikowany, żeby był człowiekiem empatycznym, żeby miał duże kompetencje, ale i dużą wiedzę, ale przede wszystkim właśnie ogromne umiejętności. Dwie trzecie programu studiów jest przeznaczone na zajęcia praktyczne. E, oczywiście, zanim student zacznie zdobywać umiejętności praktyczne, musi nabyć wiedzę teoretyczną. Dlatego większość zajęć praktycznych jest w semestrach od trzeciego do szóstego, w drugiej połowie studiów. Są to ćwiczenia, warsztaty. Ćwiczenia i warsztaty odbywają się na uczelni, są prowadzone, ale są prowadzone przez praktykujących nauczycieli. Na uczelni mamy też własny gabinet logopedyczny i zanim student pójdzie na praktyki, zanim pójdzie w środowisko szkolne, może tutaj na miejscu u nas swoje pierwsze doświadczenia zawodowe zrealizować. Z kolei najważniejszymi przedmiotami kształcącymi umiejętności praktyczne są rzecz jasna praktyki studenckie.
Te prowadzimy dzięki współpracy z wieloma interesariuszami zewnętrznymi, zarówno w Rzeszowie, w kraju, jak i poza granicami kraju dla osób, które będą chciały wyjechać na praktyki do szkół polonijnych. Dzięki kontaktom z Wspólnotą Polską mamy taką możliwość, żeby zaproponować praktyki właśnie w szkołach polonijnych za wschodnią granicą, ale również na zachodzie Europy. W kraju z kolei współpracujemy z poradniami psychologiczno-pedagogicznymi, z przedszkolami, szkołami, również szkołami specjalnymi. Tam nasi studenci doskonalą swoje umiejętności praktyczne. Ważną dziedziną, w której studenci mogą realizować swoje pasje i jednocześnie doskonalić umiejętności, są projekty specjalizacyjne przewidziane przez program studiów. Studenci mogą organizować dni otwarte, mogą prowadzić szkolenia profilaktyczne z zakresu profilaktyki logopedycznej, mogą prowadzić, mogą wchodzić do Centrum Polonijnego na zajęcia ze studentami, którzy pobierają lekcje języka polskiego jako obcego w ramach kursów NAWA. Ostatnie pytanie. Gdzie mogę znaleźć pracę po skończeniu studiów na kierunku logopedia z nauczaniem języka polskiego jako obcego? Drodzy Państwo, pamiętajmy, że proponowany kierunek to studia nauczycielskie. Zgodnie ze standardami kształcenia nauczycieli pełne uprawnienia pedagogiczne zdobywa dopiero absolwent studiów magisterskich. Natomiast co może robić absolwent studiów licencjackich? Absolwent też ma dosyć duże możliwości zawodowe, mianowicie może prowadzić pracę rewalidacyjno-kompensacyjną w różnego typu instytucjach, w których świadczy się pomoc dla dzieci w zakresie korekty wad wymowy. Może prowadzić zajęcia logopedyczne, zajęcia doskonalące wymowę, dykcję w szkołach aktorskich, w, wśród pracowników telewizji i wśród wszystkich tych, którzy chcą doskonalić swoją wymowę, a także wśród wszystkich tych, którzy chcą prowadzić terapię swojego własnego głosu. Poza tym absolwent będzie mógł pracować jako lektor języka polskiego w szkołach polonijnych i w różnego typu instytucjach, w których uczy się tego języka obcokrajowców. Poza tym nasz absolwent będzie przygotowany do podjęcia studiów drugiego stopnia, a uruchomienie takich studiów jest planowane na Uniwersytecie Rzeszowskim. Po ukończeniu studiów drugiego stopnia zdobędzie uprawnienia do pracy w trzech zawodach. W zawodzie nauczyciel logopeda, nauczyciel języka polskiego jako obcego i logopeda. A w związku z tym jego możliwości pracy będą bardzo szerokie, dlatego że będzie mógł pracować w szkołach wszelkiego typu, począwszy od szkół podstawowych poprzez średnie i również szkolnictwo wyższe. Będzie mógł nauczać języka polskiego we wszystkich typach szkół w Polsce i za granicą. Będzie mógł prowadzić egzaminy z języka polskiego jako obcego, a oprócz tego będzie mógł pracować w placówkach medycznych jako logopeda i będzie mógł również założyć prywatny gabinet logopedyczny. Także zapraszamy na studia na razie licencjackie, a później na studia drugiego stopnia. Drodzy Państwo, to tylko niektóre pytania pojawiające się w kontekście nowego kierunku. Więcej informacji, więcej ciekawostek na temat studiów znajdą Państwo na naszej stronie internetowej. A ja serdecznie zapraszam do studiowania logopedii na Uniwersytecie Rzeszowskim. Mam nadzieję, że spotkamy się już w październiku. Do zobaczenia.